Dzień, niedziela, tydzień, niedziela Słowa Bożego. A my zasłuchani w to Słowo. Słowo, które kieruje do nas Bóg. W te słowa mamy się wsłuchiwać. To z tego Słowa, Bożego Słowa, może urodzić się w naszym życiu, w naszej codzienności coś pięknego, nadzwyczajnego, cudownego. To te słowa leczą, podnoszą na duchu. To te słowa potrafią przemienić naszą codzienność. Dlatego przychodzimy tutaj i na Eucharystię, która jest słuchaniem Słowa Bożego, łamaniem chleba, słowo i znaki podczas celebrowania Eucharystii, sakrament. Ale przede wszystkim to miejsce to jest też nie tylko na mszy świętej, ale i później wsłuchiwanie się w to, co Bóg mówi do mojego serca, kiedy adoruję. Niezwykłe to miejsce, cudowne miejsce. I to słowo zasłuchiwane w ciszy adoracji przemienia życie człowieka. W miejscu, gdzie siostry klaryski od 75 lat adorują żywego Pana w Najświętszej Hostii, uczymy się adorowania i kontemplowania Jezusa. Dzisiaj trzeci dzień naszych rozważań. Triduum, tryptyk. Pięknie jest przebywać z Jezusem, spoczywając na Jego piersi jak umiłowany uczeń podczas pierwszej wieczerzy, możemy doznać nieskończonej miłości Jego serca. Uczymy się głębiej poznawać tego, który oddał samego siebie w różnych tajemnicach swego boskiego i ludzkiego życia. W ten sposób stajemy się uczniami, uczennicami. Adoracja porządkuje nasze człowieczeństwo. Oddziela rzeczywiste wybory od pozornych, pełnię od pustki. Adoracja Najświętszego Sakramentu jest też doskonałym katalizatorem naszego środowiska życiowego, chroniąc przed tym, co rujnuje naszą wewnętrzną ciszę, powoduje chroniczne zmęczenie, rodzi nieraz niepokój i zamęt.
Miejsca, gdzie adoruje się Jezusa hostię, to są małe oazy coraz większej pustyni obojętności na obecność Chrystusa w Eucharystii. Eucharystia jest tym papierkiem lakmusowym naszego chrześcijańskiego, katolickiego życia. Odejście od Chrystusa zaczyna się od odejścia od Eucharystii. Kiedy spojrzymy na karty Pisma Świętego, to pierwszy moment, gdzie ci, którzy chodzili za Jezusem, wsłuchiwali się w Jego naukę, pierwszy moment, kiedy ktokolwiek odszedł od Jezusa, to właśnie było wtedy, kiedy Jezus mówił o Eucharystii, o ofierze, o swoim ciele. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew. Oj, trudna jest ta Twoja mowa, Panie Jezu. Posłuchamy Cię kiedy indziej. I to był pierwszy moment, kiedy ludzie zaczęli niektórzy odchodzić. Dzisiaj my to przeżywamy również, prawda? Ilu jeszcze nie tak dawno razem z nami było, czy to na Eucharystii, czy na adoracji. Coś ich w życiu złamało. Coś spowodowało, że utracili żywą wiarę. Ale my też po to jesteśmy na Eucharystii, po to adorujemy Pana Jezusa, żeby również za nich się modlić, za nich prosić. Adoracja to modlitwa obecności. Jezus czeka na nas w tym sakramencie miłości. Adoracja to czas miłosnej obecności, trwania przy tym, który pierwszy umiłował. Adoracja to bycie z ukochanym przyjacielem. Odwiedziny u osoby najdroższej to czas na bycie razem. Adoracja to modlitwa spojrzenia. Adoracja to utkwienie wzroku w Chrystusie ukrytym w monstrancji. Kontemplacja jest rozpoznawaniem Boga za pośrednictwem Jezusa Chrystusa. Kontemplacja jest przechodzeniem do coraz prostszych i bardziej biernych form modlitwy, które pomimo swej bierności są coraz głębsze.
W modlitwie kontemplacyjnej z pozoru nic się nie dzieje. Odchodzą wszelkie myśli, wyobrażenia i pozostaje pustka bierności, którą wypełnia objawiający się Bóg. W modlitwie wewnętrznej obowiązuje bardzo prosta zasada. Nie liczy się to, co człowiek robi podczas modlitwy, lecz co w człowieku działa Bóg. Adoracja to modlitwa milczenia. Cisza jest koniecznym elementem adoracji Pana. O ciszy już mówiliśmy w pierwszym naszym rozważaniu. Wewnętrzna i zewnętrzna cisza jest koniecznym warunkiem do usłyszenia Słowa Bożego. Głęboka cisza powinna dotykać serca, oczu, uszu, umysłu i języka. Tego rodzaju bierność intelektualna i emocjonalna pozwala człowiekowi na owocne słuchanie i usłyszenie. Cisza pozwala człowiekowi wyrwać się z siebie i przejść w Boga. Istotą owocnej adoracji jest właśnie słuchanie. Jak mówiła matka Teresa z Kalkuty, Bóg jest przyjacielem milczenia. Potrzebujemy milczenia, byśmy mogli dojść do duszy. Nie tak dawno przeżywaliśmy uroczystość Trzech Króli, mędrców, uroczystość Objawienia Pańskiego. Warto może i od nich, od tych mędrców zaczerpnąć pewne pożyteczne lekcje. Ewangelista Mateusz podkreśla, że gdy mędrcy przybyli do Betlejem, zobaczyli dziecię z matką jego Maryją, padli na twarz i oddali mu pokłon. Niełatwo adorować Pana. Nie jest to coś natychmiastowego. Wymaga pewnej dojrzałości duchowej. Będąc punktem docelowym niekiedy długiego pielgrzymowania wewnętrznego. Człowiek owszem ma potrzebę adorowania, ale grozi mu, że pomyli przedmiot adoracji. Jeżeli bowiem nie będzie adorował Boga, to będzie adorował bożki. Kto nie oddaje czci Bogu, czci diabła. I zamiast być wierzącym, staje się bałwochwalcą.
Dlatego tak jak mędrcy chcemy paść na twarz i adorować Pana. Podnieść oczy, wyruszyć w drogę i zobaczyć. Te trzy wyrażenia niech pomogą nam zrozumieć, co to znaczy być ludźmi adorującymi Pana. Podnieść oczy. Aby oddać pokłon Panu, trzeba przede wszystkim podnieść oczy. To znaczy nie dać się uwięzić temu wszystkiemu, co gasi nadzieję. I nie czynić z problemów i trudności centrum swojego życia. Nie oznacza to negowania rzeczywistości, udając lub łudząc się, że wszystko jest w porządku. Nie. Natomiast oznacza to spojrzenie w nowy sposób na problemy i cierpienia. Wiedząc, że Pan zna nasze trudne sytuacje, uważnie wysłuchuje nas i nie jest obojętny na wylewane przez nas łzy. Gdy skupiamy uwagę wyłącznie na problemach, do serca wkracza strach i je zwodzi, co prowadzi do złości, przerażenia, lęku czy depresji. W takim przypadku podnieś oczy i zobacz, jeśli Bóg tak dobrze ubiera polną trawę na polu, która dzisiaj jest, a jutro zostanie spalona, to o ile więcej uczyni dla nas. On nigdy nas nie opuszcza. Kiedy podnosimy oczy ku Bogu, problemy życiowe nie znikają. Ale czujemy, że Pan daje nam niezbędną siłę, aby stawić im czoło. Wyruszyć w drogę. Zanim mędrcy mogli oddać pokłon dzieciątku narodzonemu w Betlejem, musieli odbyć długą podróż. Podróż zawsze oznacza przekształcenie, przemianę. Po podróży nie jesteśmy takimi, jakimi byliśmy wcześniej. Zawsze jest coś nowego w tym, kto odbył podróż. Poszerzyła się jego wiedza, zobaczył nowych ludzi i rzeczy, doświadczył umocnienia swojej woli, stawiania czoła trudnościom i niebezpieczeństwom związanym z podróżą. Nie osiąga się adorowania Pana bez uprzedniego przejścia przez wewnętrzne dojrzewanie, które daje nam wyruszenie w drogę. Stajemy się czcicielami Pana poprzez stopniowe pielgrzymowanie. Porażki, kryzysy i błędy mogą stać się pouczającymi doświadczeniami.
W miarę upływu czasu próby i trudy życia przeżywane w wierze pomagają oczyścić serce, uczynić je bardziej pokornym, a zatem bardziej gotowym, by otworzyć się na Boga. Podobnie jak mędrcy, także i my musimy dać się pouczać przez drogę życiową, naznaczoną nieuniknionymi trudnościami podróży. Nie pozwólmy, aby znużenie, upadki i porażki pogrążyły nas w przygnębieniu. Życie nie jest demonstracją zdolności, ale podróżą ku temu, kto nas kocha. Zobaczyć. Ewangelista pisze, gdy weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją, padli na twarz i oddali mu pokłon. Pokłon był aktem hołdu zastrzeżonym dla władców i wielkich dostojników. Mędrcy istotnie oddawali cześć temu, którego znali jako króla żydowskiego. Ale tak naprawdę co widzieli? Widzieli ubogie dzieciątko, ubogie dziecko z jego matką. Jednak ci mędrcy, którzy przybyli z odległych krain, potrafili przekroczyć tę skromną i niemalże pokorną scenę, rozpoznając w tym dziecku obecność władcy. Innymi słowy, potrafili widzieć, przenikając to, co zewnętrzne. Padając na twarz przed dzieciątkiem narodzonym w Betlejem, wyrażali adorację, która była przede wszystkim wewnętrzna. Otwarcie szkatuł przyniesionych w darze było znakiem ofiarowania ich serc. Aby uwielbiać Pana, trzeba widzieć poza zasłoną tego, co widzialne. W ten sposób widzenia, który wykracza poza to, co widzialne, sprawia, że adorujemy Pana, często ukrytego w prostych sytuacjach, w osobach pokornych i podrzędnych. Chodzi zatem o spojrzenie, które szuka w każdej okazji tego, co nie przemija. Poszukuje Pana. Czego mogę spodziewać się po adoracji? W każdym naszym działaniu spodziewamy się konkretnych owoców, rezultatów. Tak jest również na polu wiary. Chcemy nawet wiedzieć, jakie korzyści mi ona przyniesie. Gdy znam cel, gdy mogę przewidzieć swoje osiągnięcia, gdy jestem wręcz pewien korzyści swego działania, wtedy łatwiej i z większym zapałem do tego przystąpię.
Na gruncie adoracji chyba tym bardziej potrzebujemy wiedzieć, jakich owoców po niej się spodziewać, co ona mi da. Pan Jezus jest nieprzewidywalny i bardzo hojny. Jeśli ktoś przez adorację oddaje Mu do dyspozycji swoje życie, On sprawia, że to życie staje się obfitującym w owoce ogrodem. Te owoce są bardzo liczne. Mocna wiara, gorąca miłość, niezachwiana nadzieja i wiele jeszcze innych. Ale o tym to już innym razem. O tak wielkim darze i tajemnicy naszej wiary, jakim jest Eucharystia, jakim jest adorowanie Jezusa hostii, nie można powiedzieć za dużo i zawsze będzie za mało. Tak jak dla kogoś, kto kocha, nie ma granic w dawaniu miłości, tak samo dla kogoś, kto kocha, nie będzie umiaru w zapraszaniu, zachęcaniu, przynaglaniu, abyśmy z tej jednej, jedynej miłości korzystali i dali się zachwycić i przemienić. Niech więc miłość będzie miłowana. Niech Pan Jezus uczyni nas swoimi prawdziwymi adoratorami, bo tylko Bóg winien być adorowany. Amen.